No właśnie. Postać. Siemanko widzowie, z tej strony znowu Proszczupak.
Wiedziałem przecież, że no kur...
No i witam Was w kolejnym odcinku z Brawl Stars na moim kanale i dzisiaj kolejny ogromny opening. Nagrywam go tradycyjnie, dlatego że skończyła się Liga Pucharów i mamy megaboxy za Star Pointsy, które będziemy dzisiaj otwierać na wielu kontach, ponieważ pojawiły się też nowe, dlatego coraz większy opening, coraz większe szanse na legendy i inne postacie, a na żadnym koncie nie ma postaci poniżej rangi epickiego, więc zaczynajmy. Tutaj, jak widać, dobiłem już do końca, słuchajcie, są dwa big boxy wbite na koniec, jest zły bas i pakiet z odznak, więc od nich, słuchajcie, zaczniemy, bo naprawdę pewnie zauważyliście już, że trafiłem Griffa z darmowego boksa ze skrzynki w sklepie, ale to nie było planowane, ale może i dobrze, bo już zacząłem go trochę wbijać, mam do niego gadżet, a i też te punkty pozbierałem, które będzie zamiast megaboxów są, dlatego zaczniemy, słuchajcie, od złego baza, bo naprawdę dzisiaj może być naprawdę wiele niesamowitych rzeczy. Jestem naprawdę podjarany tym openingiem, bo możecie zobaczyć na wielu innych kontach, jak to będzie. A teraz pakiet odznak, one też mnie ciekawią. Piper, Squeak, o, ale fajna do Squeaka. Co to jest? Aha. <laughs> Ciekawe, czy wy taką macie, bo taka trochę dziwna, ale spoko, dobra. Fajnie, fajnie może być. Dlatego teraz zacznijmy od Brawl Boxów, których tutaj pod koniec już jest mało naprawdę, ale troszkę Star Powerów niestety, niestety jest. Chociaż może niestety, sam nie wiem, ale zobaczymy. Dzisiaj będzie naprawdę ciekawie i myślę, że tradycyjnie od tego konta zaczynamy, jak zawsze. No i co, już się od razu skończyły te, więc ile jest Big Boxów i Mega Boxów? 24. I jeszcze pamiętamy o tych ze Star Pointsów, więc spokojnie. Czekajcie, ja jeszcze tylko sprawdzę, jakie mam Star Powery do odblokowania. Na razie są, słuchajcie, tylko dwa Star Powery do Rico, które można trafić, a resztę to potem można ulepszyć na Golda, ale na razie postarajmy się je trafić, a resztę zostawmy sobie na później. O, no i jest pierwszy Star Powerek do Rico, więc pięknie. No i co teraz? Dużo monet leci, ale nic się dalej nie świeci. Może ulepszymy kolejną postać, to będą większe szanse. Ja się tak bardzo ostatnio zastanawiałem, którą by teraz można, nie? Od najwięcej pucharów. Nawet mój kolega, który ma 6 tysięcy pucharków, ma już Star Power do Bulla, więc może sobie Bulla ulepszmy, bo to jest jednak postać taka, wiecie, tradycyjna w życiu, przydatna. Można sobie powbijać. No i co? Zostało jeszcze tylko dobra, to lecimy z tymi megaboxami, nie będę tam potem do nich wracał, ale monet jest strasznie dużo. I teraz po kolei, po kolei, czekajcie, czekajmy. No i co? Nic, nic nie leci, dalej, dalej. Same monety, ile ja ich będę miał? Bardzo dużo, tak mi się wydaje.
No i co, megaboxy? Takie troszkę jesteście te, do Bula? Nie, do Rico kolejny, więc spoko. Mi pasuje. Kolejny megabox to chyba jeden z ostatnich, tak. Dobra, to teraz otwórzmy sobie te dwa, bo one są takie samotne grzyby. No i ostatni megabox z mojego karnetu. Ostatnia skrzynka z karnetu. Jeszcze w tym sezonie może wleci tam. Na tym koncie pewnie będzie jeszcze z 5 big boxów na koniec, nareszcie też coś takiego. Ale słuchajcie, no niestety nareszcie kont nie udało mi się... O kurde. Niestety nareszcie kont nie udało mi się wbić ostatniego stopnia i prawdopodobnie mi się nie uda, bo misje się skończyły, a w najlepszym przypadku są to jakieś 60. No ale co, tu dużo mówić, no. No nie wiem, słuchajcie, co o tym myśleć, ale mam strasznie dużo kont do ogarnięcia, więc tak sobie nieźle poradziłem. Bonusy na pewno się przydadzą, podwajacze, prawdopodobnie w następnym sezonie, a tutaj kolejne podwajacze. No i co, słuchajcie, pierwsze konto jest za nami. Griffem nie będę grał, bo wiecie, pewnie już widzieliście, jak on działa. Dlatego teraz, słuchajcie, pójdziemy sobie na drugie konto, a będzie to drugie z 6. Tyle wam mogę powiedzieć, 6 kont, ale na nich będzie trochę mniej skrzynek, bo na tym oczywiście był karnecik, więc lecimy. A oto i moje drugie konto. Ono sobie radzi tak jak zwykle mniej więcej, ale tutaj są większe szanse na postacie, więc zacznijmy od Brawlboxów. Tutaj nie ma żadnych niespodzianek, bo tak było z tym Griffem, że wypadł mi. Czasami mi coś wypadnie z darmowych skrzynek ze sklepu, a jeśli już to coś będzie, to coś naprawdę zarąbistego jak legenda wtedy na tym koncie numer 4. Wy to musicie już być naprawdę wytrwałymi widzami, jeśli będziecie ogarniać, które konto to numer 23, a które to konto numer 7, nie? Więc obejrzyjcie poprzednie filmy. Jeśli was to... Kurde, megaboxa kliknąłem, ale i tak piąteczka. Cóż poradzić. Więc z tymi kontami to jest taka beka troszkę, że tyle ja ich mam, ale no zgłosiło się troszkę chętnych, więc bardzo fajnie. I to ostatni Brawl Box na tym koncie, z którego oczywiście tradycyjnie nic nie wypadło. Bardziej nie mogłem wbijać na tym koncie, ponieważ troszkę z tym byłoby roboty. Nie wiem, czy to są jakieś gadżety, chyba żadnych mi nie ma w sklepie, dlatego tak troszkę nie ma ten. Ach, nie wiem, czy nawet nie mam tutaj wszystkich epików. Zaraz się możemy przekonać, jeśli cokolwiek wypadnie. A słuchajcie, ja się tak zastanawiam, czy nie zmienić tego, że będziemy teraz klikać po kolei zamiast najpierw Brawl Boxy, a na końcu Megaboxy, bo ja rozumiem, może jakiegoś speeda troszkę mieć, ale no co tam, lecimy. No i co, kolejny Big Box, ale na razie same dwójeczki, bo naprawdę coś tutaj, to konto ma laga i nie podnosi się na razie, ale jeszcze pamiętajmy, są chyba jeszcze 3 megaboxy, więc na pewno coś musi się stać. No po prostu, ja nie wiem, no co się stanie, jeśli nic nie wypadnie na tym koncie, bo myślę, że ten odcinek mógłby przejść do Kolejnej kategorii w pobijaniu nowego rekordu zadymiarzy, ale jakoś coś to nie lśnieje za różowo, ale troszkę tego golda doszło. Oj, doszło, słuchajcie. To czekajcie, Edgar, nie kupuję. Mogę kupić 8-bitowiec klasyczny, ale on się prawie niczym nie różni od zwykłego, więc dobra. I teraz ostatnia szansa. Jak tu będzie szóstka, to nie wiem. Nie, no kurde, co się dzieje? Może w następnym sezonie będzie jakiś power przyjdzie na to konto, bo coś naprawdę nie wygląda. No ale dobra, teraz przechodzimy na 4 konta widzów. I tu będzie zdecydowanie bardziej ciekawie. Widzowie, mam dla was challenge. Jeśli skończycie oglądać ten filmik, to wejdźcie do Brawl Stars, ustawcie sobie głośność gry na maksa, bo oprócz tej sztucznej muzyczki, która była zawsze, to teraz jest taka strasznie wnerwiająca. Coś ludzie tutaj śpiewają Brawl Stars, nie i kurde. Słuchajcie, to jest katastrofa. Nie wiem, co o tym sądzić, nie mi to gra teraz w uszach, więc... A, taki straszne to jest, ale dobra, tutaj trzecie konto. Konto, które już widzieliście wiele razy prawdopodobnie, albo też nie. No ale cóż, o tym sądzić mam, nie za bardzo wiem. Ale trochę megaboxów też tutaj będzie. Ja się starałem, żeby chociaż najbliższego megaboxa dobić w tym karnecie. Tutaj udało się. Więc ile ich tu będzie? Ile? 4 chyba, tak. 4 megaboxy będą na tym koncie. Ale tutaj może też z innych skrzynek, bo to konto jeszcze, wiecie, jest takie pół na pół. Ale tu chyba niestety są jeszcze gadżety. Chociaż na razie coś nic nie wypada. Ale teraz będzie i co to będzie? Gadżet do Colta. Oczywiście tak myślałem. Chyba go nawet miałem w sklepie, patrzcie. O, był w sklepie, ale zdobyłem łatwo. No i co? No i co? I co? I nic, no niestety. Ale tak bywa. No i 4 megaboxy zostały. Piąteczka pierwsza. I mam nadzieję, że ostatnia. Ale tak, teraz szóstka. I nie wiem, czy są jakieś inne gadżety. Piper, Piper jest. Pierwsza postać na szczęście. Coś się długo kręci. Przecież mam nowy telefon. No ale co, jeszcze 4 epiki zostały na tym koncie, więc tak wiecie, tak troszkę średniutko, ale dobra, kolejna piąteczka. Fajnie by było, gdyby postać z piątki wypadła. Przecież to by znaczyło, że w tym koncie już tyle powerów mocy jest zdobytych, że nie ma po co ten, no ale dobra. Jezu! Nie, miałem idealnie ustawione na Megaboxa. Otworzyłem przez przypadek Biga, bo zapomniałem. Nie. Przecież to jest katastrofa, co ja zrobiłem właśnie. Ja pierdzielę. Megaboxa przewaliłem. O shit. O shit.
A ile mam procentów? Znaczy nie promila. No posz... Kurde, 10 i 0,6 to dużo byłoby. Byłoby. Byłaby postać. Ja pierdziel, ale zwaliłem, dobra, ale to przy następnej lidze sobie kupimy, bo... A, straszne. Dobra, przecięliśmy już połowę kont, ale teraz pójdzie znacznie szybciej, bo w sumie dwa konta, które znacie, tam nie będzie zbyt wiele, chociaż na jednym będzie, a potem konto, które na nowo poznacie, bo będzie nowe. Więc lecimy na konto numer 4. No i to jest konto numer 4, drodzy subskrybenci, dlatego może zaczniemy sobie od 8-bitowca, którego sobie odblokujemy, by wreszcie to zrobić, bo już chyba tu sterczy z miesiąc, kurde, nie wiem ile mam na to czekać, a kolejna liga za 27 dni, no to może będzie akurat drugi odcinek z nowego sezonu, bo za 6 dni niestety muszę nagrać kolejny, ale co tam, no dobra, to teraz sobie lecimy z kolejnymi skrzyneczkami, najpierw te Brawl Boxy, chociaż nie, dobra, zostajmy najpierw przy tych Brawl Boxach, żeby dłużej was utrzymać tutaj w skupieniu do ostatniej chwili, do ostatniej postaci, a teraz oczywiście gadżet do Bulla, który może się zatrzymać, który w ogóle nie wiem czemu służy. Okej, jeśli za 107 monet w Big Boxie wypadnie postać, ale nie wypadnie, bo to niemożliwe. Tyle monet, to nie ma prawa być postać. Mam dla was taką poradę. Prawdopodobnie jeśli będziecie mieli w Big Boxie poniżej 35 monet i trójkę, to prawie na pewno będzie świecidełko, czyli postać albo gadżet, albo star power, więc to jest życiowa porada, o której na pewno wiedzieliście, ale ja tylko chciałem wam przypomnieć, nie? Bo na pewno zapomnieliście. To tutaj są kolejne 3 megaboxy. Zaczniemy od tego, gdzie będzie piątka, ale jak znam życie, to tutaj będzie szóstka. No właśnie. I teraz pewnie będzie postać, ale nie gadżet kolejny. Czemu? Nie wiem czemu. A czekajcie, a ile ja mam tutaj star pointsów? Tylko 800. Bida z nędzą tutaj, nawet jakbym chciał, to bym nie... Kurde! No i niestety kolejna piąteczka, więc już raczej nie wypadnie postać z tego big boxa, którego na pewno otwieram. Ale no nadzieja była. Nadzieja zawsze umiera jako ostatnia. Więc na tym koncie też na pewno tak było. Lecimy do konta numer 5, które jest nieźle obsadzone. To jest konto piąte, które na pewno pamiętacie albo nie pamiętacie z ostatniego odcinka, bo tutaj, jak pamiętacie, delikwent ma prawie 6,5 koła pucharków, a ma 3 legendy, tak dla przypomnienia, rzadkość. No i właśnie, cóż to za piękne postacie tutaj się nam kłaniają, dlatego najprawdopodobniej wypadnie nam jakaś z tych postaci.
No, więc mamy tutaj też wysoko wbity poziom, z czego będzie na pewno dużo megaboxów. Niestety jednego mi się tutaj nie udało wbić, bo bym musiał grać teraz kolejne pół godziny, a mi się nie chce, więc w odcinku za 6 dni na pewno zobaczycie tego megaboxa w akcji, bo go tak nie zostawię tutaj. Dobrze, dobrze, teraz spokojnie sobie tutaj chillujemy, otwieramy tradycyjne brawl boxiki. Przez przypadek megaboxa kliknąłem, ale spoko. Piąteczka. Niestety. No i przechodzimy w końcu do naszych big boxów. Ciekawe, czy coś zostanie, bo w sumie czego zostanie? Zapomniałem, co chciałem powiedzieć. Mam jakiegoś takiego mindfucka, ale dobra, piątka. Nie czekamy na nic. Kolejny megabox. Co? <laughs> Siódemka! Nie wierzę. Okej, już starałem, ćwiczyłem nawet przed lustrem opanowywanie reakcji na siódemkę w Brawl Stars. Nigdy nie wypadło mi nic wyżej, ale dobra. Spoko. Dwójka i co będzie? Najpierw gadżet. Nigdy mi nie wypadł gadżet, a potem postać. Ale teraz tak będzie, co? Okej, spoko. Lu. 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 To się tak czyta. Lu wymawia. Więc zawsze zachowuję zimną krew. Pozdrawiam. No i pięknie, pięknie siódemka. Fajnie, fajnie. Ja się cieszę. Zawsze to lepsze niż piątka, no pewnie, że tak. Ale gorsze niż ósemka, no pewnie, że tak, x2. No i teraz może ósemka? Nie, niestety piątka, bo mi się coś zlagowało. Słuchajcie, piszcie w komentarzach, co jest lepsze, siódemka czy i piątka, czy szóstka i szóstka. Mi się wydaje, że siódemka i piątka, bo bardziej chwytliwy tytuł można zrobić do odcinka. No i tutaj nic, ale słuchajcie, teraz mam dokładnie wyliczone i teraz pamiętamy, pamiętamy, proszę pamiętaj, mega skrzynkę kupuj pro szczupak, no i piątka. A z Big Boxa pewnie by mi wypadła postać. No i co teraz mam powiedzieć? Nic nie mam powiedzieć, no kurde. Kupujemy jeszcze srebrną kulę, bo się przyda do robienia trickshotów. Nita z jakimś wielorybem. No i co? Przechodzimy do ostatniego nowego konta. Normalnie to bym teraz zakończył, ale nie. Musimy dokontynuować. Na pewno ostatnie konto was zaskoczy. Siema. No i tutaj mamy to konto. Myślę, że można je przedstawić. Widz mi je dał rzadkość, więc kurde, czekajcie, usunę te. Więc z najrzadszych tutaj, jak widać, 4 mityki są. Morty, Stara, Max i Kiek, a ma Leona, którego chyba kupił z rekinem w zestawie za 100 zł, więc nie mówcie, że to ja jestem tutaj jakimś rozpuszczalnikiem. A z epików zostało Nani i Griff, więc może trafimy coś lepszego, ale skrzynek jest dużo, zostały zbierane od samego początku, więc ładnie, ładnie. Tutaj trzeba nagrywać każdego Brawl Boxa, bo naprawdę kozacko może się to skończyć. No i kolejny, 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 ale same monety i punkty na razie. Zobaczymy, co dalej może być. Ostatnie zostały, szybko klikamy, bo chcę już przejść do tych lepszych, naprawdę. I Czy wy też to widzieliście? <laughs> Czy to było... Kliknąłem w Brawl Boxa, a tam mi wyskoczyło 186 monet i piątka, ale to... Nie, to nie może być prawda. Czy ja zaliczyłem dwa naraz? Bo to tak dziwnie wyglądało, jakby się gra. O kurde. Nie, to jest... Aha, okej, spoko. Nieważne, nieważne, nie. Nie myślcie o tym. Niech wam się nie śnią koszmary po tym, co się właśnie stało. Bo mi się chyba będą... No, słuchajcie. Myślę, że dobra, lecimy po kolei ten megaboxik, piąteczka niestety. Ale emocje są naprawdę, emocje są. Przycisnęło mnie teraz, bo jakbym... I co? I co? Gadżet, kurde. I co? I co? Naprawdę, kurde. Jakby mi legenda tutaj wypadła, bo naprawdę by wypadało mieć 6,5 koła i dwie legendy. No co mam powiedzieć innego? Kolejny megabox, są emocje, ale jest też piąteczka oprócz emocji, więc zostawcie suba. Jest kolejne coś, ale to jest Griff. No i wy przynajmniej to widzieliście, że jest Griff. Uznajmy, że to jest na głównym koncie, ale fajnie, ładnie, ładnie, przynajmniej to trafiłem. I chyba zostały tylko teraz 400 tokenów, ale dobra, nieważne. Czekajcie, teraz zostało... Nie, niestety 600, więc Big Box nie ma Megaboxa. Bida z nędzą. Jeśli chodzi o Star Points, oczywiście, bo o niczym innym nie mówię, więc słuchajcie, na tym koncie już nic więcej nie będzie. A! Jednak będzie, jednak będzie. Jednak będzie piąteczka, więc tradycyjne upokorzenie na koniec odcinka, chociaż czy zrobić jeszcze koniec odcinka? Czekajcie, muszę się troszkę pozastanawiać. A, muszę powiedzieć jeszcze jedną rzecz, bo jeden widz dał mi konto, nie? I uzbierał tam chyba 10 skrzynek, w tym 2 megaboxy, nie? Ale dał dostęp jakiemuś innemu ziomkowi, który otworzył tamte skrzynki, więc tamtego konta nie pokażemy. No ale co? Żałować trzeba. Trzeba żałować, ale też bardzo fajny opening, jakie postaci mi wypadły. 4 Piperka, Low, 8-bit oraz Griff, więc naprawdę ładnie. Dobra ziomki, ja bardzo się cieszę, jeśli oglądaliście, jeśli dotrwaliście do tej chwili. No i co? Widzimy się w następnym odcinku, który będzie już bardzo niedługo, a ja lecę sobie grać złym bazem, więc siema!